Witajcie na ceremonii rozdania nagród Wersalki. Ten rok był naprawdę piękny, Wersalka rozrosła się jak nigdy dotąd, wiele osób doszło, a także niektórzy odeszli. Pragnę podziękować wam za ten wspaniały rok. Dziś ja, Akki, będę waszym hostem, zapraszam na rozdanie nagród. Pierwsza kategoria to najlepsze outfity na Wersalce. W tym roku mogliśmy zauważyć dużo pięknych outfitów, ale niestety tylko trzy osoby mogą wygrać. Decyzja była ogromnie trudna, bo na Wersalce jest pełno osób, które mają super outfity, równie dobrze mogłabym dać nagrodę wszystkim bez zbędnego pitolenia. Lecimy, miejsce trzecie zajmuje Stan, miał kilka fajnych outfitów. Miejsce drugie zajmuje. A miejsce pierwsze, uwaga, Otylia. Gratulacje, mimo że widzieliśmy twoje dwa outfity, miałaś je bardzo super. Druga kategoria. Najbardziej aktywny użytkownik. Wliczają się tutaj posty angażujące, grający ludzie, piszący komentarze i ogólnie, ci co jest ich pełno wszędzie. Miejsce trzecie zajmuje Cenzura, pomimo że uciekał z grupy, to jego posty były zrobione tak, by angażować ludzi do aktywności, bardzo super. Miejsce drugie. Adrian. Po prostu spamowal. Miejsce pierwsze Michal. Co dostarczył dużo wersalkowych. Gratulacje. Kolejna kategoria. Najmniej aktywny członek wersalki. Są to zazwyczaj nowe osoby, które są mało aktywne, im należy się wpierdol. Ale i tak dostaną pieniądze za wygraną miejsce trzecie. Felix. Taka fajna osoba, a nic nie pisze. Miejsce drugie, Artur. Chociaż na Messenger pisze. Miejsce pierwsze. Martyna. Tato nawet postów nie odczytuje wszystkich. Kategoria następna. Osoba, która przyczyniła się stworzenia czegoś w Wersalce. I tutaj nie ma miejsc. Chciałam podziękować osobom, które robiły serwery Minecraft. Bez was by się nie udało. Te osoby to Aksen, Wojtek C H i Mical. Gratulacje. Wielkie brawa.
Teraz pora na kategorię najdziwniejsza osoba na Wersalce. Miejsce trzecie. Antek. Dziwny gość miejsce drugie. Aurelia. Dziwna kobieta. Miejsce pierwsze Piotr. Ten to jest. Wielkie brawa wykrzyknik jedenaście. Kategoria następna, najnormalniejszy użytkownik Wersalki. Myślę, że taka kategoria jest potrzebna. Miejsce trzecie. Artur. Myślę, że jest całkiem normalne miejsce drugie. Blawatka. Uwierzcie mi. Jest normalna miejsce pierwsze. Ewa. Uwierzcie mi, najnormalniejsza osoba, jaką poznacie. Kolejna kategoria to najmilszy użytkownik Wersalki. W Wersalce jest pełno miłych osób, ale wybrałam te naj najmilsze miejsce trzecie. Ewa Cak, napiszcie do niej sami, sprawdźcie miejsce drugie. Maja Nora jest miła miejsce pierwsze. Tutaj nikt się kłócić nie będzie. Aksen. Bardzo super osoba. Proszę o oklaski. Kolejna kategoria to najwredniejszy użytkownik Wersalki. Cos czasami jesteście niemili miejsce trzecie. Michal Cos, gryzie ludzi to boli ała miejsce drugie. Adrian. Cos jest niemily czasami miejsce pierwsze. Tutaj bez zaskoczenia. Livia. Chyba nie muszę mówić co i jak, kto wie ten wie. Wyróżnienie dla Stan. I ostatnia kategoria tego wieczoru. Najśmieszniejszy użytkownik. Wiecie, taki co jest zabawny miejsce dwa. Mężczyźni Wersalki miejsce dwa. Kobiety Wersalki miejsce dwa. Inne osoby Wersalki miejsce jeden. Wędruje do. Uwaga! Do mnie. Wielkie brawa, brawo, brawo, brawisimo. A teraz pragnę na koniec życzyć wam szczęśliwego nowego roku. Dużo zdrowia i szczęścia. Mam nadzieję, że Wersalka urośnie jeszcze. Osoby, które nie dostał nagrody, proszę się zgłosić do mnie na priv, zobaczycie po co. A te co wygrali to dostają milion złotych. Dziękuję wam, it was lovely to have you this year. See you next year. Or not.